Hej, witam ponownie. Dziś jest plan zrobienia drzwi do naszego garażyku, do naszej szopy narzędziowej. Oczywiście z palet. Do tego będziemy potrzebowali dwie palety. Będzie trzeba je rozbić, pousuwać wszystkie te deski, dociąć na odpowiedni wymiar, skręcić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Palety już mamy po części rozebrane. Teraz wystarczy obciąć gwoździe na równo. Te wszystkie gwoździe trzeba pousuwać. Znaczy nie wybijacie, tylko poobcinać na równo. Tak to wygląda po obcięciu gwoździ. Mamy gotowy blat. Jeszcze zrobię to samo z drugą paletą. Złączę je, wymierzę i dotnę. Tak, żeby mi pasowały w ten otwór. Kolejny krok. Musimy odbić tą deskę.
Odmierzyć sobie jedną paletę i drugą paletę na odpowiedni wymiar, na odpowiedni wymiar wysokości drzwi. Musimy to teraz ściąć z tej strony i na następnej palecie musimy zrobić identycznie to samo. Ściąć ten kawałek i złączyć. Tak zrobiłem prowadnicę do cięcia, bo będę ciął tą maszyną, żeby mi nie zjechało. To kawałek podłogi, odpadu z podłogi przykręciłem na równe odległości stąd. Odmierzyłem z tamtej strony, to tak samo. No i tniemy. To samo trzeba zrobić na drugiej palecie, identycznie. Jedną stronę już mamy przyciętą. Tak to wyszło. Teraz musimy odkręcić tą łatę. Wziąć drugi blat, podmierzać, przykręcić i obciąć. I tak mamy dwa gotowe blaty do łączenia. Dwie palety, blaty połączone. Teraz musimy połączyć w tym miejscu, ale wykorzystamy to następny element palety. Oto tą deskę. Tylko musimy odbić te klocki. I ją wpasować w to miejsce. Kolejnie, po przycięciu tej deski nakładamy po dwóch stronach, żeby nam łączyło po równej i przybijamy gwoździami o tą deskę.
Drzwi garażowe. Dwa blaty już mamy złączone. Ponosiłem do góry, nawet w miarę się to trzyma. Jeszcze damy tu tak po przekątnej z jednej strony, z drugiej strony. I też wykorzystamy część palety. Wszystko to samo. Odbijamy klocki i odzyskujemy tą deskę. Deski przekątne już mamy docięte. I tak to wygląda. Teraz wystarczy tylko poskręcać i będzie wszystko ok. Jeszcze później się obije płytą. Taką płytą. W sumie nawet jeszcze nie wiem, myślę cały czas, czym tą elewację zrobić. Nie mam jeszcze zielonego pojęcia, muszę poszperać. Może gdzieś ktoś coś robił. Ale to wszystko wyjdzie w praniu. Mam czas. Ok, zabieram się do skręcania tych poprzednich desek. Postawię te drzwi i zobaczymy, jak to wygląda w innej pozycji. Tak wyglądają drzwi z odwrotnej strony. Myślę, że jest ok. Nie mam zbyt dużo jakiegoś rewelacyjnego sprzętu. Mam tylko to, co widać. Wiertarka, młotek, miara, ołówek, jakaś wyżynareczka, stół, młotek. Ok, stawiamy drzwi, teraz zobaczymy, jak to wygląda inaczej, w innej pozycji. A tak wygląda w pozycji stojącej. Drzwi mają wymiar 198 na 80. Myślę, że mi takie wystarczą. Tak wyglądają z tyłu.
A wstawimy je w to miejsce. Do naszego garażyku, do narzędzi. Ok, jak się podoba Wam filmik, łapka w górę. Jak chcecie zobaczyć moje następne filmiki, subskrybujcie mój kanał. Do następnego. Pozdrawiam.